Cześć playerzy, witajcie w najnowszym UKUPLAY. Dzisiaj nauczymy się utworu Johna Lennona Imagine. Zaczynamy! Zachęcam Was do kliknięcia dzwoneczka i subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z filmikami, które pojawiają się na kanale. Sprawdzone i selekcjonowane ukulele ze świeżych dostaw znajdziecie na naucz się grać kropka p l. Dziękuję wszystkim patronom za wsparcie, dzięki Wam mogę nagrywać więcej filmów. Wy również możecie zostać moim patronem, mieć dostęp do tajnej grupy, w której macie opracowania do druku, dodatkowe filmiki z lekcjami oraz rozdajemy tam również nagrody i spotykamy się na live'ach. Zapraszam Was do bycia moim patronem. No to lecimy. Nauczmy się wpierw akordów, będzie ich dość sporo. Jeśli nie będziecie potrafili tych akordów, nie dacie rady zagrać tego utworu, także naprawdę proszę Was, abyście poćwiczyli razem ze mną te akordy. Jeśli nadal nie będą wychodziły, na platformie uczę się grać kropka p l czeka na Was kurs pakiet startowy ukulele, gdzie razem ze mną krok po kroku możecie się nauczyć wszystkich akordów i płynności w graniu razem ze śpiewaniem. Ok, czyli pierwszy akord to akord C-dur, sam trzeci palec na trzecim progu na pierwszej strunie, a reszta strun jest pusta. Akord C major siedem, czyli C-dur z septymą wielką, to drugi palec na drugim progu na strunie pierwszej i reszta strun pusta. Czyli tak mieliśmy C-dur, a tak mamy C major siedem. Akord F-dur, pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej i drugi palec na drugim progu na strunie czwartej. Pierwsza i trzecia struna są puste. Akord A-moll to tak naprawdę sam drugi palec na drugim progu na strunie czwartej, reszta strun jest pusta, czyli jak mieliście F-dur, ćwiczyliście przed chwilą ze mną, to wystarczy puścić pierwszy palec. Akord D-moll to drugi palec od akordu A-moll, podłóżcie pod niego trzeci palec na drugim progu na strunie trzeciej i pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej. Pierwsza struna jest pusta. To jest akord D-moll. Akord G-dur, drugi palec na drugim progu na strunie pierwszej, obok trzeci palec na trzecim progu na strunie drugiej i pierwszy palec na drugim progu na strunie trzeciej, czwarta struna jest pusta. I akord G-dur septymowy to trzeci palec na drugim progu na strunie pierwszej, pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej i drugi palec na drugim progu na strunie trzeciej. Czwarta struna jest pusta. I ostatni akord to akord E-dur septymowy. Jak już trzymacie akord G siedem, to wystarczy, że tylko przełożycie sobie pierwszy palec z, ze struny drugiej na strunę czwartą. Czyli trzeci palec był tak jak w akordzie G-dur septymowym na drugim progu na strunie pierwszej, drugi palec był również na drugim progu, ale na strunie trzeciej i pierwszy palec na pierwszym progu na strunie czwartej. Utrwalając jeszcze raz te akordy C-dur, C-dur z septymą wielką, F-dur, A-moll, D-moll, G-dur, G-dur septymowy i E-dur septymowy. Ok, akordy nauczone, możemy lecieć do lekcji. W utworze będziemy grali sobie głównie dwa bicia akordowe. Bicie, które będziemy nazywali biciem krótkim i bicie, które będziemy nazywali biciem długim. Bicie krótkie wygląda następująco. Dół, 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 góra. Zapętlimy sobie cztery razy z rzędu. Dół, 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 góra. Dół, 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 góra. Dół, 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 góra.
Dół, dół, góra. Natomiast to drugie bicie, to dłuższe, będzie wyglądało tak. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Jeszcze raz to długie. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Ok, spróbujmy sobie zagrać najpierw intro, czyli akord C-dur, akord C-dur z septymą wielką, czyli C major siedem i akord F-dur. To intro powtórzymy razy dwa. Na akordzie C-dur zagramy krótki schemat jeden. Na C major siedem również krótki i na akordzie F-dur długi. Znowu C-dur, C major siedem i F-dur długi. Ok, powtórzmy to jeszcze raz. C-dur, C-dur z septymą wielką, F-dur długi. Znowu C-dur, C-dur z septymą wielką i F-dur. Ok, intro nauczone, spróbujmy zagrać zwrotkę. W zwrotce będziemy grali dokładnie te same akordy, ale już ze śpiewem. Spróbujmy. Imagine there's no heaven. Długi schemat na F. Znowu krótki C. It's easy if you try. Długie F. Znowu C. No hell. C major siedem. Below us. I F-dur długi. Znowu C. Above us only sky. I długie F. Ok, zwrotka nauczona, lecimy do pre-chorusa. W pre-chorusie dalej będziemy wykorzystywali te same bicia akordowe. Większość pre-chorusa będzie grana na tym krótkim biciu. Wyświetlają Wam się akordy, spróbujemy to sobie zagrać od akordu F-dur po jednym schemacie. F-dur. Puszczamy pierwszy palec A-moll. Dokładamy trzeci i pierwszy d-moll. Puszczamy trzeci, mamy F-dur. Ok, jeszcze raz pierwsza linia. F-dur, A-moll, D-moll, F-dur, teraz G-dur, długi schemat i G siedem, jedno uderzenie w dół. Jeszcze raz, F-dur. Imagine all the people living for today. A, a, a. I wchodzimy w kolejną zwrotkę. Kolejna zwrotka będzie grana identycznie jak zwrotka pierwsza, tylko inny tekst. Próbujmy grać i śpiewać. Imagine there's no countries. Znowu krótki. It isn't hard, krótki, to do i długi schemat. I znowu C krótkie. Nothing to kill or die for i długi F-dur. I czwarty, ostatni raz, C-dur. And no religion to F-dur długi. I wchodzi kolejny pre-chorus taki jak wcześniejszy od F-duru. Imagine all the people F-dur, G-dur, długi schemat. Living life in peace. jeden G siedem. You. I tutaj wchodzimy w refren. W refrenie będziemy grali cały czas jeden schemat akordowy, ten krótki. Akordy Wam się wyświetlają. Spróbujmy od razu ze śpiewem od akordu F-dur po jednym schemacie na każdym z akordów. You may say I'm a dreamer. I E siedem. Znowu F-dur. But I'm not the only one. C-dur i E-dur septymowy. I trzeci raz F-dur, G-dur. I hope someday you'll join us. I E siedem. I czwarty raz F-dur. And the world will be as one. Za ostatnim czwartym razem akord C-dur uderzamy jeden raz w dół. Spróbujmy jeszcze raz ten refren powtórzyć. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us. Ostatnia linia. And the world will be as one. Chwilę czekacie, wchodzi kolejny wers. Imagine no possessions. Długi schemat. Znowu C krótkie. I wonder if you can. Trzeci wers. No need for greed or hunger. Czwarty wers. A brotherhood of man. Ostatni pre-chorus. Imagine all the people sharing all the world. Jedno G siedem. You. Ostatni refren. You may say I'm a dreamer. I S siedem. But I'm not the only one. I hope someday you will join us. S siedem. I ostatnia linia F-dur, G-dur i C-dur. And the world will live as one. I kończymy akordem C-dur w dół. To już cała lekcja Imagine Johna Lennona w prostej wersji na ukulele. Mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała. Dajcie mi jak zawsze łapę w górę i swoje propozycje do nowych UKUPLAY piszcie w komentarzach. Staram się to czytać i wyłapywać, gdzie e, najwięcej się pojawia jakichś propozycji z daną piosenką i najwięcej łap. No i będę się starał, żeby właśnie te utwory pojawiały się na kanale, także piszcie komentarze ze swoimi propozycjami. Zapraszam Was do patronów, jeśli chcecie oczywiście wydrukować sobie opracowanie do tej piosenki. Trzymajcie się, playerzy, i widzimy się w następnym UKUPLAY. Cześć!